Powoli, jedź, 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 powoli. Hamuj przodem, na sprzęgle zjeżdżaj.
Nie widzę tego.
Jedź, jedź.
50.
Jedź, naciśnij sprzęgło i przodem hamuj. Przodem i tyłem teraz, dokładnie. Powolutku, nie blokuj koła, tak. W prawo kiera. Pyk. I w lewo. I w prawo. Powolutku, powolutku, powolutku. Trzymaj na hamulcu trochę, trochę przednim, trochę tylnym, na sprzęgiełku zjedź. I od razu zaraz będzie w prawo. Hamuj, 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 powolutku, powolutku. Powoli, nie blokuj koła, nie blokuj, powolutku, powoli, powoli, nie impulsami. W prawo. I w lewo. I w prawo. Git.